Chciałam pokazać, jaki mamy fajny hotel. Z basenikiem na dole.
My Son jest jednym ze świętych miejsc starożytnej Azji Południowo-Wschodniej. Zbudowany z cegły, liczący 1500 lat zespół świątynny, przez 1000 lat był sercem i duszą kultury ludu Czampy. Właściwie od IV wieku każdy król Czamów budował tutaj co najmniej jeden obiekt. Do dziś nie wiadomo, w jaki sposób budowniczy spajali cegły, gdyż brakuje śladów jakiejkolwiek zaprawy. Podczas wojny amerykańsko-wietnamskiej Wietkong założył tutaj bazę, a Amerykanie zbombardowali część budowli, w tym tysiącletnie arcydzieło wieżę wysoką na 24 metry, która stała właśnie tutaj. Hue jest uważane za miasto złej pogody. Pora deszczowa trwa od września do stycznia. No i właśnie pada. Na zachodnim brzegu rzeki Perfumowej znajduje się miasto cesarskie, gdzie mieszkało kilka pokoleń władców Wietnamu, a wewnątrz jego kompleksu purpurowe zakazane miasto, ich prywatna rezydencja. Cztery zewnętrzne mury z 10 wieżami i bramami, grube na 7 do 10 metrów, opasują miasto cesarskie, otoczone dodatkowo fosami i kanałami. Budowę rozpoczęto w 1804 roku. Same tylko mury budowało około 20 tysięcy ludzi.
Mówi się, że pałac cesarski jest wysublimowaną wersją większej i bardziej surowej stolicy dynastycznej w Pekinie. Choć w 1947 roku pożar zniszczył wiele ze 150 wspaniałych budynków wzniesionych w ciągu 143 lat, najwspanialsze budowle ocalały i zostały wiernie odrestaurowane. Można sobie wyobrazić potęgę dynastii Nguyen, która sprawowała kontrolę nad obszarem od Yunnanu w południowych Chinach do Zatoki Tajlandzkiej.
Tak wygląda kawa po wietnamsku.